Hmm.
No ale to, to tylko jest taka mapka, nie? Z tym nurtem i to wszystko.
Topograficzna, no.
I to wszystko jest.
No te dwie tylko. No i korzystałem z wiki, żeby znaleźć cokolwiek gdzieś, nie?
Kurwa.
No poszukaj koło Zielonogórska, czy coś jeszcze w pobliżu się nie respi.
No to co, w Zielonogórsk wejdź? Wejdź tam.
Tak, wjedź tam na Google Maps. <laughs>
Area shoot. A masz supermarket tam jeszcze.
No no.
Nie wiem, się powoli długo z tym wszystkim. Tyle przeglądarek otwieranych, że to zakładek. Survival, amunicja, broń. <laughs> Skoda jedna na serwer. <laughs> Rar.
No chętnie sobie helikopter włożył, tylko to.
Spoko. Mm.
Ani latać, ani nic nie umiem. Trzeba zacząć od samochodu.
Mm. Jakbym się taką łodzią stary zainteresował. Jak to w ogóle wygląda?
No, faktycznie dużo bym popływał.
Ty, czekaj, czekaj. Ty fajne to nawet te łódki. Takim stary pontonem śmigać. Nie wiem, czy on, on chyba czteroosobowy, to jest coś takiego.
Mhm.
Nie, to nie wiem, o co to jest w ogóle.
Dobra, ale... Występuje to w ogóle często, czy też raro?
Yy... Ym, ta... Kurwa. Ta rybacka łódź to w ogóle nie ma napisane, ile występuje chyba. Czekaj, gdzie to było napisane? Yy, ta malutka jedna na serwer, te... Znaczy ten ponton jest jeden na serwer, mniejsze łodzie dwie na serwer i ta rybacka jedna na serwer.
Mhm.
Jeden jest Hawk na serwer i tak dalej, bla bla bla. Rowerów? Gdzie to są w ogóle rowery? To rower?
Jest pełno chyba tych rowerów. Może jeden był tam.
Czyli bike to rower w końcu jest.
Old bike, no, to jest rower.
W końcu.
Czekaj, ile tam za tego spotkałem. No to czekaj, to ja go miałem wcześniej przecież, tak? Co nim śmigałem te. Co zaczął deszcz padać i mi kurde się cały posypał. Kim gracze serwer? Nie cześć, co koleś napisał w ogóle? Ej, kim gracze, gracze serwer? <laughs> Spoko.
Nie odpowiem, bo nie wiem. <laughs>
<laughs> Ja nie wiem, o co chodzi. No, no to tak. To wyłączyć. Ty masz kordy już tego gazu.
Tak, gazu. Czekaj, to mi podałeś do traka, a nie do gaza chyba.
Do gaza.
Nic nie wiem, ciekawego i tak.
Czekaj.
Czekaj, to auto to miało być tu? W szopie czy gdzie?
Ale jakie ty teraz auto szukasz?
Tam powinien stać i go nie ma.
Nie no, gaz jest na jakiejś drodze koło... Nie, czekaj, gdzie on jest? Czekaj, to miał być w ogóle gaz?
Szyj.
Zielonogórska? To ma być. Ja chyba...
No tak, podawałeś mi tam zero siedemnaście coś tam. A ten co?
To chyba nie jest do gaza.
Kurde.
To, to, to nie jest do gazu, to ja nie wiem skąd ja to miałem w ogóle. Czekaj, lokaj.
Co to było?
A spawn, dobra, dobra, dobra.
To nie wiem, czy to...
Ale dobra, jest, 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 jest. Eee, Zielonogórsk niby na supermarkecie jest.
Ale to jakieś kordy mi już podawał.
No nie wiem właśnie jakie kordy, do czego kordy, nie? Bo nie ma tego.
Jakie to było? zero siedemnaście sto dwa.
Jak?
zero siedemnaście sto dwa. Także...
No to jest ten okej.
No, to go nie ma.
I tam gaz.
Tu się kurde drom, okociły się tu kurde.
Ale nie no, bo jaki jest zasięg tego, tego mm, yy, na mapie? Duży?
Pojawianie się aut.
Znaczy nie, mi chodzi na mapie, jak, jaki to jest obszar duży tego zero siedemnaście sto dwa coś tam? Duże to w ogóle jest? Da się to przybliżyć bliżej? Nie no, spory kawałek to jest.
Ale on się przeważnie spełni. No, tu chyba raczej.
No ale widzisz jaki to jest kawałek, no to jeden magazyn zobaczyłeś, to możliwe, że gdzie indziej to jest, nie wiem. Czekaj, jest tu zdjęcie w ogóle, gdzie on stoi? No gdzieś na drodze stoi.
To spam poleciał, nie? No i teraz patrzymy na skutki. <laughs> Spamu. Co to jest tam po lewo od noktowizora? Lornetka?
Lornet.
Mhm. Znaczy, kiedyś to jeszcze bym mógł powiedzieć, że coś wiem na tą Afrykę, ale <laughs> teraz to ja już sam nic nie wiem.
No i z tego co mi wiadomo, to powinien się tu pod daszkiem zespełnić. Ale go tu nie ma.
No to może już go wziął ktoś, nie? Na tym serwie.
No tak mi się tak wydaje. To coś poszukiwanie ma sensu.
Ale co, on jest cały zbudowany, czy on jest cały rozwalony?
Nie no, stoi normalnie. To jest chyba ten biały, no biały przeważnie jest.
No ten pick-up, nie?
No. Przeważnie kół nie ma. I silnik jest.
Green status broken to jest czerwony. Co potrzebujesz? Potrzebujesz cztery koła, cztery szyby, engine jeden, jeden, jak to się nazywa, bak.
Dobra, coś tam mówię, że w Zielonogórsku jeszcze było.
Zielonomorsku.
Oprócz tego.
Tu gaz chyba był. Old bike.
A no tak, gaz był przy supermarkecie chyba.
No.
To zapewne też go już tam nie ma.
A to na bank, to, to, to nawet... Nie, to <laughs> nawet nie ma co iść przecież. Supermarket to kurde odwiedzamy. Ojej.
Gdzie by tu iść, kurde?
Może ty przynajmniej po ten rower pójść. Czy nie?
Dobra, gdzie ten rower był?
On był od drogi głównej na wschód? Nie. Czekaj. <laughs> Wschód. Dobrze mówię. Od drogi głównej na wschód. No masz.
Co tu?
No bo gdzieś to, a weź, weź to przybliż, da się to przybliżyć bardziej? Na wschód od drogi głównej.
Nie wiem, gdzieś tu.
Ale czekaj, to on musi być... On jest w, w tym Zielonozabłocku. Czy jakiś tam Górsku.
W Zielonogórsku.
On jest w niej, czyli to musi być pewnie któraś z pobocznych dróg, albo tam, gdzie masz taką plamkę koło tej, najbardziej na prawo, tej żółtej, nie? Tam widzisz taką plamkę? Natka masz.
No.
No to możliwe, że w tamtych rejonach gdzieś to będzie.
A no tak, bo to jest ten. No.
Ja nawet nie wiem, skąd ja ten rower kurde w zasadzie.
Zasadziłem. <laughs>
Ech.
Widzę, ludzi zaczyna wbijać. Się zombiaki pojawiają. Siema. Jep.
U brodacza <laughs> ban.
Kurwa, nie wiem.
Hmm.
No w ogóle zapałki mam? Mam. Dobrze.
Tam drewno?
Się narobię.
Czy ty siekierkę masz?
No chyba tak.
I rower? Nie no, rower to jest dobra bania, stary.
Dobrze, dobrze, że mi te glitche nie latają.
Czego?
No, glitche.
Co? Jakie klucze?
A, jakie bugi, kurde. Nie wiem jak to graficzne.
Aha.
Takie różne śmieszne.
Czekaj, tutaj widzę, że po...
Ostatnio to naprawiłem, bo też mi kurde grać się nie dało.
pojazdy mają sloty na broń. I pick-up ma stary dziesięć miejsc na broń, a rower ma zero. To nie wiem, czy, czy to jakieś stanowiska strzelnicze, czy tylko trzymanie przedmiotów.
Znaczy ma no miejsce, no miejsce tylko po prostu do trzymania przedmiotów.
O. Czekaj, czy to coś tu jest napisane bardziej? Za dużo. Ale pick-up przynajmniej sto osiem, kurde, na drodze może jechać. A rower do pięćdziesiąt jeden. Realizm.
No z górki pięćdziesiąt pięć nawet. <laughs>
<laughs> Realizm. I przecież jak tam przerzutki mi wtedy poszły, to ja jechałem ile? dwadzieścia, rozpędzałem się pół godziny.
My jesteśmy... Muszę bardzo tę mapę przybliżyć, bo nic nie widzę.
Dobra, to jest ta. Podejdę naokoło.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
No już praktycznie w Zielonogórskim.
A tu. Nie, to nie jest to. Nie no, to jednak to.
Jest pełno indus industriali. Ja pierdolę.
Czekaj, czerwony to tu jest szpital. Jest jeden szpital, dwa, trzy, cztery szpitale na mapę?
Już niedźwiadź musiał zobaczyć już.
O, jest jeden spawn point stary w środku mapy w ogóle. Dwa, nie, jeden.
No, zabrzęczał mi trochę. Dalej biegniesz za mną, kurwa. Kurwa.
Ja pierdolę, ty.
Nie lubię bez tego celownika.
Ale czy nie można jakoś go włączyć, tego celownika?
Nie, to jest ustawione na serwerze.
Mhm.
Chyba, że znowu mam tego buga w broni, nie wiem. Nie ma celownika.
A co, w krótkiej masz celownik? To nie.
Nie, ale czasami jest bug, że jak wejdziesz na serwer, no nie masz tego celownika. Musisz zmienić broń i dopiero ten.
Mm.